Niebywale dużo dzieje się, odkąd zaledwie w miniony weekend marszałek Sejmu Szymon Hołownia ogłosił, że porzuca krajową politykę, którą w liście do członków swojej partii Polski 2050 określił mianem szamba, i wybiera karierę międzynarodową. Hołownia złożył bowiem akces w otwartym konkursie na wysokiego komisarza Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. I mimo że, umówmy się, szanse na objęcie tego prestiżowego stanowiska ma niewielkie, głównie ze względu na brak doświadczenia w polityce zagranicznej, sam w wywiadzie dla kanału Zero podczas niedawnej kampanii prezydenckiej przyznał, że jego największym osiągnięciem w tej dziedzinie jest, uwaga, to nie żart, napisanie książki kucharskiej wspólnie z kilkoma przewodniczącymi parlamentów narodowych.
Mam tu ze sobą, jak pan będzie chciał, to zostawię owoc tych relacji międzynarodowych, które zrobiłem przez te półtora roku. Książkę kucharską, książkę kucharską.
Dobrze na talerzu? Dobrze na talerzu?
Tak, to jest książka kucharska, którą zrobiliśmy na WOŚP.
To jednak decyzja o odejściu z polskiej polityki jest definitywna. Szymon Hołownia porzuca tym samym partię, która cały czas formalnie nosi jego imię i jest w katastrofalnej kondycji, gdyż po kampanii prezydenckiej, zakończonej dla Hołowni fatalnym wynikiem zaledwie 4,99% poparcia w pierwszej turze, Polska 2050 ma ponad 11 milionów złotych długu, a ponadto jest bardzo mocno wewnętrznie podzielona, co jednak szczególnie spędza sen z powiek premierowi Donaldowi Tuskowi. Przewagę w Polsce 2050 mają obecnie zwolennicy twardego kursu wobec premiera, włącznie z wyjściem z koalicji rządowej. Politycy Prawa i Sprawiedliwości już poczuli krew i usilnie pracują nad zbudowaniem w parlamencie jeszcze w tej kadencji nowej większości rządowej opartej o polityków PiSu, Konfederacji, części Polski 2050 oraz części Polskiego Stronnictwa Ludowego. Profesor Przemysław Czarnek otwarcie przyznał, że takie działania są prowadzone. Jakie więc konsekwencje już w najbliższych dniach i tygodniach decyzja Szymona Hołowni o wymiksowaniu się z krajowej polityki przyniesie dla naszej sceny politycznej? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, serdecznie zapraszam. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a i jak zwykle na początku z serdecznością i pokorą proszę wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, sprawy naszej ojczyzny leżą im na sercu, a jeszcze nie należą do naszego liczącego już ponad 264 tysiące członków grona, by łaskawie kliknęli przycisk subskrybuj, gdyż dzięki temu niezależne komentarze wygłaszane tu zawsze wyłącznie z polskiego punktu widzenia docierają do szerszego kręgu odbiorców.
W Polsce 2050 zawrzało po tym, jak Szymon Hołownia ogłosił, że opuszcza swoje środowisko polityczne. Wprawdzie marszałek na swoją następczynię w roli przewodniczącej partii wyznaczył Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, ale nie jest ona naturalnym liderem. Pokazało to głosowanie, w którym wyznaczano kandydata Polski 2050 na wicepremiera. Stanowisko to chce objąć Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, ale w ostatniej chwili akces zgłosiła również minister klimatu i środowiska Paulina Hennig-Kloska. I okazało się, że protegowana Szymona Hołowni, czyli właśnie Pełczyńska-Nałęcz, wygrała to głosowanie zaledwie 16 do 14. To jednak wskazuje, że aktualnie w Polsce 2050, pogrążonej w wewnętrznym chaosie i w długach, o których wspomniałem na wstępie, mamy do czynienia z lekką przewagą tych, którzy są zwolennikami twardego kursu wobec premiera Donalda Tuska, a więc siedzenia okrakiem, jedną nogą w rządzie, ale jednak retorycznie w opozycji, z ostrą krytyką tych poczynań rządu i koalicji, które nie podobają się opinii publicznej, ponieważ na tym część polityków Polski 2050 chce odbudować swoją pozycję ugrupowania, które naprawdę może stanowić trzecią drogę. Zwróćmy jednak uwagę, że wygrana w głosowaniu Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz powoduje, iż premier Donald Tusk będzie musiał wręczyć tekę wicepremiera osobie, której osobiście nie trawi, ponieważ on nie znosi Pełczyńskiej-Nałęcz, tak samo jak nie znosi Hołowni. Już Państwu pokazywałem publikacje takich portali jak Onet czy Newsweek, które przecież są bardzo bliskie koalicji rządzącej, z których jasno wynikało, że pomiędzy Tuskiem a Hołownią w ostatnim czasie zaistniała najczystszej wody nienawiść i niewiele bliższe, niewiele cieplejsze relacje łączą premiera z Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. Natomiast politycy Prawa i Sprawiedliwości podjęli decyzję o tym, żeby spróbować zbudować nową większość rządową i odsunąć Tuska od władzy czym prędzej, ponieważ jak się okazuje, sytuacja ekonomiczna Polski jest katastrofalna. Mówił o tym m.in. profesor Ireneusz Dąbrowski z Rady Polityki Pieniężnej.
Mamy ogromny deficyt budżetowy. Na dodatek jeszcze koszty obsługi zadłużenia to może dojść nawet do 100 miliardów złotych, czyli odsetek od długów 100 miliardów.
Ponadto ten dług w 2026 roku, zgodnie z projektem ustawy budżetowej przygotowanej przez rząd Donalda Tuska i jego ministra finansów Andrzeja Domańskiego, ma przyrastać o 1 200 000 000 złotych dziennie. To są, proszę Państwa, 3 tony czystego złota dziennie.
Tak zamierza Polskę zadłużać Tusk. Oczywiście sama władza jest mocnym spoiwem dla polityków koalicji 13 grudnia. Jednak w Polsce 2050 przynajmniej tych 16 posłów, którzy zagłosowali za kandydaturą Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz na wicepremiera, ma przekonanie, że trzeba dokonać radykalnej zmiany, również po to, by samodzielnie przetrwać na scenie politycznej. Donald Tusk bowiem tych, którzy są przeciwko niemu, na listy Koalicji Obywatelskiej z całą pewnością w nadchodzących wyborach parlamentarnych, niezależnie od tego, kiedy miałyby się one odbyć, nie przyjmie. W związku z tym jedyną szansą dla środowiska Polski 2050 jest odcięcie się od Tuska. Pytanie tylko, czy będzie to odcięcie się radykalne, czyli zmiana układu rządowego, czy być może tylko odcięcie retoryczne, polegające na krytykowaniu premiera, ale trwaniu w układzie rządowym. Profesor Przemysław Czarnek, wspomniany już na wstępie, otwarcie mówi, że PiS prowadzi rozmowy z politykami Polski 2050, ale także przedstawicielami Polskiego Stronnictwa Ludowego i rzecz jasna Konfederacji, aby powstała nowa większość rządowa po to, żeby z Polski jeszcze było co zbierać. Tu nie chodzi o to, kto dorwie się do władzy w wyniku ewentualnego przewrotu, ale przede wszystkim o to, by wreszcie na powrót zacząć realizować politykę, która w sposób absolutnie bezczelny nie topi polskiej gospodarki, finansów naszego państwa i szans rozwojowych całego naszego narodu. To jest stawka tej gry. Wiele wskazuje, że może dojść do grubych przetasowań w parlamencie, a być może nawet obalenia rządu Donalda Tuska już tej jesieni. Ja taki scenariusz przedstawiałem Państwu 1 stycznia w pierwszym tegorocznym komentarzu na kanale Polskość to Normalność. Być może jesteśmy właśnie w przededniu realizacji tej perspektywy. Proszę, dajcie Państwo znać, jak oceniacie zachowania Polski 2050, ten podział na 14 zwolenników podległości wobec Tuska i 16 zwolenników twardszego kursu wobec premiera, być może nawet włącznie z wyjściem z koalicji rządowej. Czy uważacie, że byłby to ruch dla Polski dobry, czy w ogóle jest waszym zdaniem realny? Jak postrzegacie samą decyzję Szymona Hołowni o odejściu z krajowej polityki? Czy to dowód jego dojrzałości, czy może wręcz przeciwnie, potwierdzenie tego, o czym tutaj na kanale Polskość to Normalność mówiliśmy od bardzo dawna, że tak naprawdę Hołownia jest niedojrzałym do polityki klaunem z TVN-u. Dajcie znać w komentarzach. Proszę oczywiście o kciuki w górę i życzę błogosławionej niedzieli. Do zobaczenia.